Likwidować naród. Szanowni Państwo, to są ludzie, którzy podejmują gorzej niż zdrajcy. Gorzej niż zdrajcy. W historii ludzkości nie było takiego państwa i nie było takiej formacji, która zmierzała do tego, żeby prawnie niszczyć czteroletnie dzieci. Tymczasem ta kobieta, która jest, nie wiem, chyba zajmuje się szkołami, tak? Coś takiego. Jest podobno ministrem zajmującym się szkołami. Ona sprawia, że polskie dzieci mają być demoralizowane. Czteroletnie dzieci mają być gwałcone, mają być nauczane demoralizacji seksualnej. To jest jakieś szaleństwo, które, powtarzam jeszcze raz, nie zdarzyło się nigdy w żadnym narodzie, w żadnym państwie i nigdzie. Oni chcą dążyć do tego, żeby nie było rodzin. Chcą dążyć do tego, żeby Polska była zdemoralizowaną społecznością, zupełnie zniszczoną. Ta formacja ma także inne konsekwencje niszczenia wojska. Ta formacja ma działania, które doprowadzają do tego, że służby specjalnie działają na rzecz Rosjan, a gospodarka działa na rzecz Niemców. Mamy do czynienia z taką sytuacją, z takim niszczeniem. Mówię o tym, szanowni państwo, to jest absolutnie konieczne. Nie ma innej rzeczy, która przed Polską stanęła w ciągu ostatnich 30 lat, jak rozstrzygnięcie, czy będziemy budowali państwo polskie, czy będziemy zniszczeni zarówno moralnie, społecznie, gospodarczo i właśnie ludnościowo przez zalanie Polski ludźmi, którzy będą niszczyli nasze społeczeństwo. Państwo dobrze o tym wiecie.